Ma plan na ten skok. Mama nagrywa, będzie pamiątka, będzie wideo wspaniałe umieszczone w sieci i będzie podpis, tak właśnie skacze i tak lata Stanisław. No to popatrzmy. Za moment odepnie się od belki, za moment ruszy. Jeszcze tutaj przemyślenia, jeszcze analizy, jak to zrobić, żeby wszystko było w sposób odpowiedni. To jest pierwszy historyczny skok w jego wykonaniu. Już tutaj nagrywamy, to wszystko notujemy, dokumentujemy. Skocznia w Siedlcach, proszę Państwa, absolutnie historyczne obrazki, historyczny moment. Stanisław przygotowany na belce startowej. Tutaj będzie go teraz jeszcze trochę. A właśnie nasz kolega Łukasz, zobaczmy. No trzeba tutaj odwagi. Jest już na progu i popatrzmy. No i jest ta pierwsza próba. Brawa, brawa, moi drodzy, niech się pojawią. Tak.
Żeby oddawać skoki. Dominik w niebieskim kasku zmierza już na górę. A za nim następny zawodników. Dominik już za moment na belce, a potem Tymek.
Dobra, mamy to.